W tym wideo wyjaśnię Ci stan Kentucky w Stanach Zjednoczonych. Dowiesz się ważnych faktów o geografii, stolicy i innych szczegółach Kentucky. Kentucky leży na wschodzie Stanów Zjednoczonych. Graniczy z siedmioma innymi stanami, w tym z Tennessee i Indianą. Rzeka Ohio stanowi dużą część północnej granicy. Położenie sprawia, że Kentucky jest ważnym stanem łączącym północ i południe. Kentucky ma wiele różnych krajobrazów. Na wschodzie znajdują się góry, które należą do Appalachów. Na zachodzie leżą płaskie tereny i doliny rzeczne. Stan jest znany z zielonych lasów i licznych jaskiń. Kentucky ma klimat umiarkowany z czterema porami roku. Lata są ciepłe do gorących, podczas gdy zimy są raczej łagodne. Przez cały rok występują opady deszczu. Burze i sporadyczne tornada zdarzają się szczególnie wiosną. Stolicą Kentucky jest Frankfort. Leży na północy stanu nad rzeką Kentucky. Frankfort to małe miasto liczące około dwadzieścia osiem tysięcy mieszkańców. Znajduje się tu centrum rządowe Kentucky. Największym miastem w Kentucky jest Louisville. Kolejnym ważnym miastem jest Lexington, znane z hodowli koni. Oba miasta mają uniwersytety i wiele ofert kulturalnych. Są ważnymi ośrodkami gospodarczymi stanu. Rzeka Ohio jest najważniejszą rzeką w Kentucky. Tworzy granicę z kilkoma sąsiednimi stanami. Istnieje również wiele jezior, na przykład jezioro Cumberland. Te zbiorniki wodne są ważne dla rekreacji, transportu i pozyskiwania energii. Gospodarka Kentucky jest zróżnicowana. Ważne branże to rolnictwo, przemysł motoryzacyjny i wydobycie węgla. Hodowla koni również odgrywa dużą rolę. Wiele osób pracuje również w sektorze usług. Kentucky jest znane z Parku Narodowego Mammoth Cave, który ma jeden z najdłuższych systemów jaskiniowych na świecie. Słynne jest również Kentucky Derby, znane wyścigi konne w Louisville, które przyciągają wielu turystów. W górach znajduje się wiele szlaków turystycznych i parków przyrody. Miejsca historyczne, historia stanu. W Kentucky mieszka około cztery i pół miliona osób. Większość z nich mieszka w miastach lub na przedmieściach. Wiele osób ma pochodzenie europejskie, szczególnie z Irlandii, Niemiec i Anglii. Ludność rośnie w wolnym tempie.